Widziałeś w mieście, co się dzieje? Ojcze, nic nie zauważyłem. Dlaczego nic nie zauważyłeś, skoro tyle kupców, tyle tancerzy zjechało do naszego miasta? Tak mocno byłem skupiony na tym, aby nie stracić niczego, co mi powierzyłeś. I król odpowiedział: dobrze, synu. I taką postawę musisz zachować przez całe życie, aby idąc przez świat nie zgubić się w tym zabieganiu, w tym kołowrocie, aby nie stracić tego, co jest najcenniejsze, co jest twoim skarbem, i aby na końcu osiągnąć zwycięstwo. Syn tą lekcję zachował na całe życie, później przejął władzę po swoim ojcu, królu, i przez długie lata był wspominany jako wspaniały człowiek. Każdy z nas, drodzy absolwenci, czasem potrzebuje takiej lekcji. Potrzebuje takiej lekcji na początku, kiedy jest uczniem, kiedy jest młody, kiedy nie uświadamia sobie pewnych rzeczy, pewnych wydarzeń. Ale dzisiaj, po pięćdziesięciu latach od matury, inaczej patrzycie na świat, inaczej patrzycie na życie, bo z innej perspektywy, bo z perspektywy niekoniecznie wiedzy, ale swojego doświadczenia. Z tego, co was w życiu spotkało, tych radości, które przeżyliście wspólnie, przeżyliście osobno we swoich rodzinach, ale również i tych smutków, które nie szczędzą w życiu człowieka, być może jakieś choroby, dolegliwości. Ale najważniejsze jest to, że dzisiaj spotykamy się tutaj w tak pięknym gronie, chociaż z pewnością serce wybiega do tych kolegów, koleżanek, do tych nauczycieli, którzy już odeszli z tego świata i którzy cieszą się radością zbawionych w niebie. I zawsze o nich pamiętajcie, bo tak jak obserwując świat, widzimy, że z dnia na dzień ktoś od nas odchodzi, że to grono staje się coraz mniejsze. Takie jest nasze życie, ale radość, jaka płynie z dzisiejszego spotkania, niech was, moi drodzy absolwenci technikum rolniczego, ubogaca, Jednoczy i sprawia, aby radość w waszym sercu zawsze płynęła. Życzę wam w imieniu swoim, księdza proboszcza, dziekana i pułkownika tej parafii oraz księdza Wojciecha, aby wszelkie burze życiowe was omijały, aby w waszym życiu zawsze gościła radość, zawsze na waszych twarzach gościł uśmiech i aby tych jubileuszy w takim gronie było jeszcze wiele. Amen. Aby wszyscy ludzie, widząc nasze uczynki, mogli chwalić Ojca, który jest w niebie, wypraszajmy dla świata i dla nas potrzebne łaski. Módlmy się za chrześcijan, aby potrafili zaufać Bogu tak mocno i odważnie, jak uboga wdowa z Sarepty. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy.